Dima, mówiłem, że nie.
Diana, jak ładnie poproszę.
No dobrze, poproś. Dima, a co to było?
Raz, dwa, trzy.
I co, chłopaki, podobało się wam?
Jesteście najfajniejszymi tiktokerkami.
Serio, Timur, to czemu jeszcze nie subskrybujesz naszego Bunny House? Co, Timur, masz mi coś do powiedzenia?
Zasubskrybowałem z 10 kont. Uwielbiam kręcić w Bunny House. Piszą do mnie, że jestem strasznym crushem.
Ej, maskotko, jestem zazdrosna. Dziewczyny, przesyłam film. Jak go nazywamy?
Napisz, nasze dziewczyny rządzą.
Zakad, jesteś taki głupi. To podpiszę. Bunny House. Dziewczyny? Wygrywają. Kochani, czekamy na was wszystkich na naszym Bunny House na TikToku. Oczekujemy mnóstwa lajków. Chłopaki, dzisiaj zapraszam was do domu Lady Bunny. Zrobimy imprezę i nakręcimy kilka fajnych TikToków.
Fajnie, pójdziemy.
Zakat, a mama cię puści?
Czemu pytasz przy wszystkich? Chcesz mnie zawstydzić? Jasne, że puści.
Dziewczyny, nakręćmy z naszymi chłopakami kolejnego TikToka. Tak! Nie rozumiem, co to za gniazdko miłości? Co to za przytulanie się na biurkach? Na biurkach, przy których siedzą nastolatki. I przyszły najsurowsze administratorki naszej szkoły.
Szczury, chcecie nakręcić z nami TikToka? Poruszać trochę pupami.
<laughs> Taki jesteś mądry, Timur? Jedyne słowo, jakie znasz, to tyłek, prawda? Szkoda, że nie jesteś taki zabawny jak twój ostry język. No dalej, zakochańcy, rozejdźcie się. To są klasy do nauki, a nie do TikToków. Laila, a co cię bardziej denerwuje? To, że kręcimy TikToki, czy to, że przytulamy się z naszymi chłopakami? Maja, lepiej tak nie mów, bo inaczej Laila napluje ci do oka.
Ups.
Posłuchajcie wy, krótkie spódniczki, rozejdźcie się. Jedyne, co potraficie, to przytulanie i nagrywanie TikToków, nie stać was na więcej. Dobra, dziewczyny, spakujmy się i chodźmy do kawiarni. Niepotrzebnie psujemy sobie nastroje. Zgadzam się, szczury, a wam życzę dobrego nastroju. Jesteście dzisiaj nie w humorze. Trzeba było od razu powiedzieć Dianie. Nie, Jana, to jeszcze nie czas. Zobaczymy, w jakim nastroju będzie, gdy się tego dowie. Jestem pewna, że będzie miała okropny nastrój. I wyciśnie w swoją poduszkę ocean łez. Mój ty oceanie! Czemu się ze mnie naśmiewasz? A niech to, gdzie zapisałam ten adres?
Czemu nie mogę tego znaleźć, kiedy tego potrzebuję?
Cześć, Ebi.
Mike, nie przeszkadzaj mi, nie mogę czegoś znaleźć.
Mogę ci pomóc?
Mike, jak mi pomożesz?
Porozmawiajmy o nas, mamy dziwną relację.
Mike, uważam, że powinniśmy żyć oddzielnie. Ty masz kota, a ja mam alergię.
Ebi, mogę oddać kota mamie i kupić łysego kota.
Mike, jakiego łysego kota? Mają złożony charakter. Boję się, że mnie kiedyś podrapie. Będziemy mieszkać oddzielnie. O, proszę bardzo.
O, proszę bardzo.
Ebi, zdecydowałaś się wrócić do Majka? O, dziewczyny, cześć. Właśnie was szukałam. Czy wiecie, gdzie jest mój notatnik? Niebieski z różowymi literami. Zapisałam w nim adres i nie mogę go teraz znaleźć. Nie, trenerko Ebi, nie wiemy, gdzie jest twój notes. Jesteście taką uroczą parą. <laughs> Taja, co to za chichot? Chodź tu, pogadam z tobą. Mike, wynoś się stąd.
Dziewczyny, ona jest zła.
Rozumiemy. Dziewczyny, nie rozumiem, co się wczoraj stało. Znowu podrywałyście koszykarzy króliczków? Ile razy mam wam powtarzać, żeby to się więcej nie powtórzyło? A co jak jesteśmy zakochane? I to bardzo mocno. Serce nie sługa Ebi. Słuchaj, Taja, nie chcę mieć przez ciebie kłopotów. Przez ciebie też nie, Cindy. Jeżeli moje słowa do was nie dotrą, to wylecicie ze szkoły. Oj, Ebi, nie strasz nas. Zakochanie nie jest zabronione. Jak boisz się kłopotów z króliczkami, to nie nasz problem. Dziewczyny, ostrzegam was obie. Trzymajcie się z daleka od koszykarzy. A niech to. Nie martw się, jakaś Ebi nie zabroni nam bycia zakochanymi. Blondie, co to za wstążka na twoim nadgarstku? Od Cartiera? Nie śmiej się, Żenia. Tą wstążkę przywiązał mi George. Dziś nie ma go w szkole, a ta wstążka mi o nim przypomina. <laughs> Blondie, jesteś taka śmieszna.
A jak George zawiesi ci coś na czole, to też będziesz to nosić?
<laughs> Nie rozumiem, jak możecie się naśmiewać z kapitana drużyny? Co wy, oszaleliście? Blondie, jak kapitan naszej drużyny zaprzyjaźnił się z przeciwnikiem? Oszalałaś, Blondie?
Potwierdzam.
Wiecie co? Czasami dobrze jest zaprzyjaźnić się z przeciwnikiem. Wy jesteście po prostu głupi, a mój mózg pracuje na 100%. A wy znowu się kłócicie? Mogę już przyjąć zamówienie? Dzięki, pizza, nic nie chcemy. Nasi chłopcy wydali wszystko na prezenty. Jedni mają wstążkę, a inni biżuterię z diamentami. <laughs> Tak, tak, komu to mówicie? Biżuteria z diamentami. Pizza, przynieś mi duży makaron z serem. Okej, a jest duży makaron z serem. Proszę, nie kłóćcie się. Witam wszystkich serdecznie. Chłopaki, siadajcie, my idziemy siusiu. Diana, muszę ci coś powiedzieć. Diana, to pilne.
Dziewczyny, czy któraś z was ma puder matujący albo błyszczyk do ust? Dziewczyny, trzymajcie drzwi, ona zaraz je otworzy. A niech to tego już za wiele, Blondie nam tutaj wyważy drzwi. To tylko Blondie, wpuść ją. Co? Blondie będzie z nami nawet w toalecie? Kitty, dość tej zazdrości. Naprawdę, wystarczy. Chcę powiedzieć, że czasami fajnie jest przyjaźnić się z przeciwnikami, a wy, dziewczyny, jesteście po prostu za głupie, żeby to zrozumieć. Dobra, wchodź. Ech, Diana, mam dla ciebie bardzo ważną wiadomość. Lepiej usiądź na toalecie, bo zemdlejesz. Blondie, jak zwykle dajesz ponieść się emocjom. Nieprzyjemnie siedzieć na toalecie, kiedy jest tutaj taki ruch. Spokojnie, Maja, przyzwyczaj się. No, dziewczyny, wiecie, że ja zawsze wszystko podsłuchuję i zawsze wszystko wiem. I tym razem też coś usłyszałam. Od szczurów. No i po co tyle zamieszania? Naprawdę chcesz zdenerwować Dianę? A niech to Blondie szybciej, nie mogę się zrelaksować. Blondie, no dalej, powiedz, co ze szczurami? No dobra, dziewczyny i Diana. Słyszałam, jak Laila mówiła Janie, że zrobi wszystko, żeby zostać kapitanem drużyny króliczków. A Jana powiedziała, że będzie maskotką. Tak, ona chce założyć ten puszysty kostium. Co? Blondie, to jest niemożliwe. Na pewno to usłyszałaś? A może po prostu Blondie nas okłamuje? Uwierzcie mi, słyszałam to wszystko moimi małymi uszami. Powtarzam wam wszystko słowo w słowo. Ech, rozumiem, Blondie. Dziękuję, że mi powiedziałaś. Dziewczyny, trzeba coś zrobić ze szczurami i to jak najszybciej, za dużo sobie wyobrażają. Moim zdaniem to czas, żeby wyrzucić szczury ze szkoły. Doskonale wiesz, że nikogo nie wyrzucamy. To nie w porządku. Dziewczyny, wyrzucenie ich nic nie da. Musimy walczyć o sprawiedliwość. Czemu tak dużo problemów spada na nasze barki? Jeżeli chcecie, to mogę wam pomóc. Po prostu powiedzcie. Nie, Blondie, dzięki, ale poradzimy sobie bez żab. Dziękuję, Blondie, że mnie o tym poinformowałaś. Na pewno rozwiążemy ten problem. Nie ma za co, Diana. Wychodzicie już? A niech to, Blondie, jesteś walnięta. Dzięki, Blondie, za tą wiadomość. Jestem ci winna gorącą czekoladę. Blondie, jesteś denerwująca. Nie miej nadziei na długą przyjaźń z Dianą. Chłopaki, zamówiliście dla nas lemoniady?
No jasne.
No jasne. Diana, nie rozumiem, co robiłaś z Blondie w tej toalecie?
Nikt tego nie rozumie oprócz Diany. Blondie po prostu mnie zaszokowała jedną wiadomością. Posłuchajcie, Laila powiedziała Janie, że chce zająć moje miejsce i zostać kapitanem drużyny króliczków. Maskotko, dobrze, że siedzisz. No bo Jana chce założyć puszysty kostium maskotki i nią zostać.
Hej wszystkim! To się nigdy nie stanie, mój chłopak jest maskotką, koniec, kropka.
Myślę, że to jakaś fałszywa wiadomość.
Ja też tak myślę, maskotko, ale Blondie jest po prostu przyklejona do Diany. Wypijmy lemoniadę i zapytajmy szczury.
Kitty, fajne perfumy.
Zakat, mówiłeś mi to już z 5 razy. I co, Blondie, załatwiłaś tą sprawę? Wyobraź sobie, że tak. Blondie, może powinnaś dołączyć do drużyny króliczków, a ja zostanę kapitanem drużyny żab. Przestań, Żenia. Tak nigdy nie będzie. To ja jestem kapitanem żab. Koniec, kropka. Pizza Ice, ostatni raz, proszę. Czy możemy dostać kakao? Zapłacimy później, obiecujemy. Dziewczyny, a gdzie wasze chłopaki?
Nie chcą płacić za wasze poprzednie kakao?
Za lody.
Pizzę.
Za makaron. Pizza, co ty opowiadasz? Ja nie mam chłopaka. A Dima mówi, Laura, nie jedz za dużo, więc nie chcę, żeby wiedział. Ice?
Nie pizza, więcej nie pożyczamy, już i tak mają u nas duży dług.
Sorry dziewczyny, darmowego kakao nie będzie. Prosimy. Nancy, zrobię wam bransoletki z koralików. Ostatni raz dziewczyny, ostatni raz.
Serio zmusiły cię bransoletki z koralików?
No są fajne. Dziękujemy. Tylko nie mówcie Dimie, że wypiłam słodkie kakao.
Na pewno mu powiem.
Ice, odkąd nosisz okulary, stałeś się taki twardy.
To okulary Cartiera, więc nie inaczej.
Zobacz, ile wyświetleń miał film ze mną w Bunny House. To wszystko dzięki moim brwiom. To moja cecha.
Lepiej wyskup sobie te brwi.
Co?
Cześć chłopaki, co oglądacie? Dziewczyny, odsuńcie się od mojego browastego. Gigi, ta kanapa jest dla wszystkich. Co się denerwujesz? Nie potrzebujemy twojego browastego. Dziewczyny, nie macie dość po wczoraj? Chcecie, żebym znowu wezwała króliczki? Króliczki mnie obronią.
Serio? Masz na imię Cindy, nie?
Tak, pamiętasz moje imię? Powiedziałam, wstań z kanapy.
Gigi, czemu jesteś zła? Dziewczyny po prostu usiadły na kanapie.
Browasty, te dwie dwumetrowe dziewczyny tak po prostu nie siadają z chłopakami. O, cześć wam! To ja, Cindy, szukamy was. Chcemy z wami porozmawiać. A może nawet się zaprzyjaźnić? Serio? A czemu tak? Przyjaźń z wami jest niebezpieczna. Szczury, weźcie je od mojego chłopaka. Warto się z nami przyjaźnić. Chodźcie na parę słów tam przy szafkach.
Browiasty, będę chyba podrywał Cindy.
No, powodzenia, Tomas.
Browasty!
Gigi nie słyszy już na lewe ucho.
Dziewczyny, podoba mi się wasz wzrost. Jesteście takie wysokie jak ja. Laila! No co, Jana, będziesz tylko maskotką. Dziewczyny, czy chciałybyście być w mojej drużynie cheerleaderek? Dziewczyny, zatkało was po takiej propozycji? Kapitan zadał wam pytanie. Nie widzę tu stroju kapitana cheerleaderek. Oszukujecie nas, tak? Co sobie wyobrażacie, szczury? Dziewczyny, chcecie być w najsilniejszej drużynie cheerleaderek w tej szkole? Ja będę najsurowszym kapitanem. Tak, będzie najtwardszym kapitanem. Będzie ciężko. Jana, nie trzeba już ich straszyć. To wyjątkowa oferta. Najpierw dajcie nam kostiumy i pompony, a potem podejmiemy decyzję, czy dołączymy do waszego zespołu, czy nie. Dziewczyny, lubię was, jesteście twarde jak ja. Takie właśnie dziewczyny potrzebuję do zespołu. A ja?
A ty, Jana, jesteś maskotką. Tylko maskotką, Jana. Dobrze, zastanowimy się. Możemy to przemyśleć, prawda? Tak, dziewczyny, możecie się zastanowić, ale nie za długo. Albo weźmiemy Gigi zamiast was. Jana, mówiłam ci, że potrzebuję wysokich ludzi w zespole. Chcę zostać cheerleaderką, żeby browasty zrozumiał, jaki ma diament.
Cindy, papa.
Gigi, nigdy nie dostaniesz się do mojej drużyny, nawet jako maskotka. Ja będę maskotką.
To co, skarbie, może pójdziemy na carbonarę?
Browasty, kochasz mnie?
Kocham.
To chodźmy coś zjeść. No, Dima, Kev, powiedzcie mi, czego chcecie, słucham.
To nie ja, to Dima.
Diana, weź Laurę do zespołu, albo przynajmniej z nią poćwicz. Przestała trenować, nie jest już wysportowana.
Co? Słuchaj, Dima, to nie jest drużyna futbolistek, tylko cheerleaderek. Laura tutaj nie będzie pasować.
Dima, mówiłem ci, że nie.
Diana, a jak ładnie poproszę.
No dobrze, poproś. Dima, a co to było? Ta tęsknota za waszym związkiem. Najpierw Laura na treningi, a teraz całowanie cię w rękę.
Może i nostalgia. Diana, mogę zapytać jeszcze lepiej.
Dima, stop. Okej, zrozumiałam. Daj Laurze mój numer, spiszemy się. Diana, a gdzie są nasze puchary? Nie ma ich tutaj. Jak to? Szczury!
Diana, liczę na ciebie.
Dima, co to było? Najpierw całujesz w rękę, potem w policzek.
To była prośba, Kev, prośba.
Dziwny sposób na prośbę.
Jana, zrobię tutaj remont. Usunę ten różowy i niebieski kolor. A jaki kolor chcesz? Ściany będą czerwone, a podłoga czarna. <gasps> Będziemy czerwonymi cheerleaderkami? Tak, Jana, czerwonymi cheerleaderkami. Lepiej czyść te puchary, teraz należą do nas. Laila, zrób mi zdjęcie z pucharem. Jana, to moje puchary. Jestem kapitanem. Laila, zapomniałam, że jestem tylko maskotką. Dziewczyny, przebierzemy się w stroje cheerleaderek i poszukamy te szczury. Czy one naprawdę ukradły nasze puchary? Nat, one są zdolne do wszystkiego. Czyli Blondie nie kłamała. Co? Postradałyście zmysły? A postanowiłyśmy wyczyścić puchary. Ładne puchary, króliczki, ale nie są już wasze.
Ej, szczury, zwariowałyście, czy co?
Słuchaj, Jana, jak masz na oku kostium mojego maskotki, to lepiej przestań. Dziewczyny, nie rozumiem, co tu się dzieje. Krążą po szkole plotki, że zdecydowałyście się zająć nasze miejsce, miejsce króliczków. Jana, Laila, wróciłyście do starych nawyków? Przecież próbowałyście tyle razy i nigdy wam się nie udało. Tym razem się uda. Będę najfajniejszą maskotką, a Laila najfajniejszym kapitanem. Okej, dziewczyny, tylko nie z naszymi pucharami. Widziałyście? Tam jest napisane Lady Bunny. To nic, jutro zasłonię to nazwą Lady Laila. W czym problem? Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie mamy wspaniałe plany.
Jana, Laila, odłóżcie puchary i wyjdźcie stąd. Maskotko, otwórz drzwi dziewczynom, albo doprowadzicie do tego, że wyrzucimy was ze szkoły. Maja, rozmawiałyśmy o tym, nie wyrzucę nikogo ze szkoły. Jana, Laila, wyjdźcie! Okej, wychodzimy!
Okej, wychodzimy.
Tylko bez pucharów!
Tylko bez pucharów.
Ale wrócimy! Maskotko, nie ubrudź mojego kostiumu.
No nie.
No nie! Dziewczyny, nie myślmy o tym dzisiaj. Co jest dzisiaj? Impreza. Tak. I super, przygotujmy się razem. Zabawmy się i nagrajmy mnóstwo TikToków. A one? A co one? Nie uda im się. Kochani, zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa! I subskrybujcie nasz Bunny House na TikToku. Link w opisie. <laughs>